Przede wszystkim chcemy zamówić pierwsi w Polsce tak zwane pociągi hybrydowe, to znaczy dwusystemowe. Będą mogły jeździć na prąd elektryczny, czyli pod trakcją, ale także będą mogły jeździć na trasach, gdzie nie ma tej trakcji, będą wówczas pociągami spalinowymi. Takich pojazdów jeszcze nie ma na polskich torach, natomiast takie pojazdy już oferują producenci pociągów. Pierwsze takie pociągi były zaprezentowane m.in. we wrześniu ubiegłego roku na targach Trako w Gdańsku. Do tej pory mieliśmy zamówić pociągi spalinowe, które na trasie Trzebnica-Wrocław Główny jechały jako pociągi spalinowe, czyli we Wrocławiu, gdzie wjeżdżały już pod trakcję elektryczną, niestety dalej, przepraszam za wyrażenie, powodowały smog. Dzięki temu, że to będą pojazdy hybrydowe, na trasie spalinowej, to co powiedziałem, będą pojazdami spalinowymi, ale już wjeżdżając do Wrocławia będą ekologicznymi pojazdami, które nie będą emitowały dwutlenku węgla.